Przepraszam cię bardzo, do czego zmierzasz? Chcesz porozmawiać o naszym seksie?
Widziałem cię, jak brałaś prysznic. To był piękny widok.
A tak naprawdę to zapomniałem już właściwie, co to jest.
O, mózg sam wybiera złe wspomnienia.
Dlaczego mąż nosi taką koszulkę? Ja mam podobną.
A, wie pan, to taka stara, po domu.
Tylko moja nie jest taka wypukła. <laughs> Się zmienił mąż.
A wiesz, że on gra na gitarze i ma zespół?
No właśnie.
Co właśnie?
Ja po prostu próbuję o ciebie walczyć, a czempion nie może mieć brzuszka.
Kurde, wy chyba macie jakiś problem.
Uuu, Michał, pięć piw, sobota wieczór.
No i?
Żyjemy jak emeryci.
To tak często bywa, że fajna para, fajni ludzie. Z wierzchu wszystko wygląda na ideał, a tak naprawdę coś nie styka.
Nic się nie stało.
No właśnie, wiem.
Ja ciebie pytam, z kim rozmawiałeś?
Zuzu.
Z Zuzą.
Zuzu, no. Miała sześciu facetów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Ja nigdy nie spotkałem takiej kobiety jak ty.
Krótko żyjesz.
Bruno, Bruno, taki chłopak zarośnięty, tatuaż, prąd naprawia, no.
No musiałabyś tylko chcieć.
O, dzieciak z ciebie.
Chcesz fajnie żyć? Być szczęśliwym? No to uważaj, bo masz jedno życie, przynajmniej tu na ziemskim padole.
No. No i?
No i masz odpowiedź!
<laughs>
O!